Witam serdecznie. Kolejny tydzień, kolejne zdanie o tematyce zimowej, które możemy wykorzystać w rozmowie z Duńczykami, bądź w mailu, bądź w SMS-ie. Zdanie na dziś brzmi: Jeg håber, vi får en hvid jul i år. Jeg håber, vi får en hvid jul i år. Jeg håber, at vi får en hvid jul i år. Mam nadzieję, że w tym roku będziemy mieli białe święta. Białe święta, tak to przetłumaczymy dosłownie, czyli innymi słowy, mamy nadzieję, że spadnie śnieg. Ciekawa jestem, czy lubisz śnieg i czy też masz taką nadzieję, że w tym roku będziemy mieli białe święta. To jest jedno z 55 zdań, które przygotowałam dla Ciebie na okres zimowy. Po co? Żebyśmy ćwiczyli duński każdego dnia w okresie zimowym. Są tam zdania o tematyce zimowej, ale również o tematyce świątecznej, które na pewno przydadzą się Tobie podczas Wigilii, podczas urlopu, podczas Sylwestra. Jeżeli jesteś ciekaw, co to za zdania, to jeszcze dziś możesz je znaleźć w swojej skrzynce mailowej. Zupełnie za darmo. Plik do pobrania 55 zdań znajduje się pod linkiem. Wystarczy kliknąć w link i otrzymasz wszystkie, wszystkie przykłady 55 zdań duńskich z ich tłumaczeniem na język polski do swojej skrzynki mailowej. A zdanie na dziś do ćwiczenia: Jeg håber, vi får en hvid jul i år. Mam nadzieję, że zatrzymasz nagranie, powtórzysz po mnie zdanie, tak aby nabierać coraz więcej odwagi w mówieniu po duńsku. I bardzo, bardzo zapraszam Cię do tego, aby podzielić się tą myślą z jakimś Duńczykiem jeszcze w tym tygodniu. To co? Mogę liczyć na Twoją odwagę? Wierzę w Ciebie i niech moc i duński będą z Tobą. A jeżeli masz nadzieję, że nie będą to białe święta, to możemy powiedzieć: Jeg håber ikke, at vi får en hvid jul i år. Vi ses. Hej hej.